Sombold SO 344 Schussjäger, samolot rakietowy III Rzeszy projektowany w latach 43-44. Zadziwiający jest z pewnością jego wygląd, co od razu mówi nam, że nie jest to zwykły samolot bojowy. Tak jak większość tego typu konstrukcji z lat 43-44, SO 344 został wdrożony do badań poprzez Juggernaut Program. Program ten miał umożliwiać badania nad różnymi samolotami dla Luftwaffe, które mogłyby powstrzymywać alianckie naloty bombowe na Niemcy. Cała konstrukcja była pomysłem inżyniera Heinza Sombolda z firmy Blei Segel Flugzeug produkującej szybowce. Prace nad tą maszyną zaczęły się pod koniec 1943 roku. SO 344 miał być na początku stosunkowo zwykłym myśliwcem. Jednak 22 stycznia 1944 roku Sombold całkowicie zmienił konstrukcję swojego modelu. SO 344 miał od teraz pełnić podobną funkcję jak wcześniej omawiany Zeppelin Rammer, czyli przechwytywacz wrogich bombowców. Jednakże miał to robić w zupełnie inny sposób. Według instrukcji samego Sombolda owy samolot miał być holowany przez samolot matkę. SO 344 miał użyć silników rakietowych, aby zbliżyć się za formacją wroga i w sam jej środek wystrzelić tzw. stożek nosowy, czyli przednią część samolotu. Stożek napędzany był małymi silnikami rakietowymi, a w jego wnętrzu znajdować się miało 400 kg ładunku wybuchowego. Samego pilota miało chronić przede wszystkim umiejscowienie kokpitu na tylnej części maszyny. Taktyka ta miała w teorii strącać więcej niż jeden bombowiec naraz, stąd pewnie jego potoczna nazwa Schussjäger, co można różnie tłumaczyć, ale raczej chodziło o strzeleckiego myśliwca lub coś podobnego. Owa maszyna po ataku miała oddalić się od pola walki za pomocą resztek paliwa i dalej wylądować lotem szybowcowym. Prace nad Sombold SO 344 skończono jeszcze w pierwszej połowie 1944 roku. Często opisuje się tę konstrukcję jako samolot samobójczy. Chociaż miał służyć zupełnie czemu innemu, przy takiej budowie i uzbrojeniu obawiano się ekstremalnie wysokiej śmiertelności u przyszłych pilotów tych maszyn. SO 344 nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej, powstała jedynie makieta w skali 1 do 5. Wbrew pozorom projekt ten nie wyróżniał się specjalnie od innych projektów samolotów z ostatnich lat istnienia III Rzeszy. Jeżeli chcecie więcej takich historii, to subskrybujcie kanał Marek Zimny.